Hej, chciałabym Was zaprosić na nowy film. To będzie krótka <laughs> historia mebla wyszarpanego gdzieś z pomiędzy opon a starych dywanów, który udało mi się pozyskać od, jak się okazało, sąsiadki, która chciała te meble wyrzucić. I powiem Wam, że chyba sobie zrobię rozpiskę wywożenia odpadów wielkogabarytowych w całym moim powiecie, w gminie, ze względu na to, że można tam znaleźć takie perełki. I to będą dla mnie łakome kąski, pewnie w Waszych rejonach też się dzieją takie rzeczy. Natomiast już Wam pokazuję mebelki, nad którym będę teraz pracować. Chodźcie. Pierwsze, co musimy zrobić, żeby dostać się do śrub, tych śrub, które trzymają całą tapicerkę, musimy pozbyć się tego białego materiału. Dostać się po prostu do środka. Ten biały materiał ściągnęliśmy właśnie po to, żeby dostać się do tych śrub, tych tutaj. One trzymają całe siedzisko z konstrukcją, więc jak się ich pozbędę, to będę mogła bez szkody dla samego siedziska je po prostu ściągnąć, wymontować i zająć się drewnem. Cześć! <laughs> Co? Ściągnąłem plecy, żeby pozbyć się tych śrub, które są w tych miejscach. To nie było trudne. Te plecy były wyłącznie przytrzymane nitką, więc wystarczy sięgnąć po nożyk, ponacinać te nici i wtedy mamy już łatwy dostęp do śrub. Ja się za chwilę ich pozbędę, o ile pozbędę się najpierw kota. Mebelek jest już rozłożony. Tak wygląda sama konstrukcja drewniana. I jest tutaj tapicerka. Tu jest mały intruz. Zbliża się burza. Ale teraz chciałam pokazać, czym będę ściągać lakier. Oczywiście sięgam po cyklinę. I on jest tak słaby, że ja nie przykładając w ogóle tego siły jakiejkolwiek, po prostu go ściągam. Przy zaklinowaniu okazało się, że cała konstrukcja chodzi na lewo, prawo, w górę i w dół i niestety klej puścił, no ale nie ma się co dziwić, tyle lat. Słuchajcie, tak wyglądają wczopy i gniazda. Tutaj są resztki kleju.
Nie wiem, czy to jest klej kostny, czy jaki. W każdym bądź razie po wycyklinowaniu, po wyszlifowaniu ja będę musiała ten klej po prostu oczyścić, ponieważ nie wolno, nie można kleić elementów, gdy znajduje się na nich stary klej. Po prostu nie będzie to na tyle mocne połączenie. Natomiast samo drewno wycyklinowane wygląda następująco. Ten lakier schodzi bardzo łatwo. Jestem po wycyklinowaniu elementów drewnianych. Jak widzicie, musiałam wszystkie porozbierać. Czop będę musiała jeszcze oczyścić, ponieważ są na nim resztki kleju. Te drewno jest trochę przywilgocone i ono po prostu klej popuszcza od tej wilgoci, więc trzeba będzie to zrobić. Tak, to już jest wycyklinowane, oczyszczone z pierwszych warstw. Trochę tego było po jednym krzesełku, narobiłam syfu. Natomiast tutaj sobie przygotowałam już element do szlifowania. Czyli tak to wygląda. Natomiast zrobię to moim Boschem, ponieważ ma podłączony odkurzacz i nie będzie tyle później syfu do sprzątania. Dobra, działamy. Jeszcze jedna rada, ja wam o tym nie wspominałam. Jeśli rozłożycie taki mebel, jak ja, pamiętajcie, opisujcie, z którego miejsca on jest, bo one są często już przez ten czas trochę wpasowane i będziecie mieć trudność przy ponownym klejeniu. Tak jak ja sobie pisałam czopa do miejsca, z którego on się wziął. I później po prostu będzie mi dużo łatwiej po czyszczeniu go skleić.
Klej. Drewienko zostało już sklejone. Natomiast miałam z nim pewne trudności ze względu na to, że jest mało punktów odniesienia między jednym oparciem a drugim. Ona się strasznie chybotała, a kluczowe było dobre połączenie całości ze względu na połączenie później z samym siedziskiem, samym fotelem. Dlatego tutaj musiał mi pomóc Przemko. I sam się też nieźle na to nawściekał. Mebelek jest już, jak widzicie, sklejony. Ja Wam pokażę jeszcze klej, na który kleiliśmy. To jest ten titebond, to jest naprawdę bardzo, to jest bardzo dobry klej, jeśli szykuje się jakaś większa robótka z mebelkami, gdzie zależy Wam na bardzo dobrym połączeniu, to właśnie polecam Wam go. Natomiast nie dostaniecie w Castoramie, w Leroy czy w innych takich sieciówkach. Może w jakimś sklepie dla stolarzy albo w hurtowni. My na tą chwilę zamawiamy go wyłącznie przez internet. Natomiast ta sama konstrukcja wygląda w ten sposób. Ja myślałam, że w pierwszym filmie pokażę Wam, jak ją wykańczam i że na tym zakończę. Natomiast ze względu na to, że jeszcze nie wiem, jaka będzie tapicerka, jaki będzie jej kolor, faktura, zdecydowałam, że najpierw kupię tapicerkę, a pod tapicerkę wtedy dostosuję nogi. Co prawda mam na nie jakiś fajny pomysł, natomiast obawiam się, że może wyjść jakaś mała pstrokacizna, dlatego się na razie wstrzymam. Przejrzę jeszcze raz oferty sklepów internetowych. Postaram się Wam polecić jakiś fajny sklep właśnie z akcesoriami do tapicerowania. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!